Czekaj, czy mam wszystko? Czy my czegoś nie zapomnieli? Liga, mamy wszystko.
To jest nasz panoramik.
Sok malinowy wróć. Orzeła, piwa, szampan, tiger, sok malinowy, wszystko.
Dobra, idź po te piwko, a świeczka, jaka świeczka.
Świecznik.
Tutaj pan Panoramix się wszystkim zajmuje.
No proszę, to
Szampan za 8 zł. O,
Ja nie wiem, czy tak to otworzysz.
spoko, nie bój się. Tutaj wszystko jest okej.
O, to mi się podoba tutaj, o.
Wiesz, ty sam masz melina.
No się się na cycki zaglądał.
O! Co to mamy za piwka?
Łomży, Łomże, pijemy Okocim.
Łomża, Łomża. Eksport.
Dobra, panowie, zaczynamy.
Tak więc. O, jest prawidłowo. Prawidłowo. Widzę, że pan Panoramix <laughs> jest.
Ja tu wiem, co robię, ja to już opanowane mam.
Dobrze.
Do dna.
Sobie jedna łoża jednak nie trzyma. Czekaj, łożę go.
Wszystko wlewamy, wszystkie trzy.
A to może nieproporcjonalnie.
No i co z tego?
Proporcjonalność musi być, według siebie.
Ty się woli! Chłopie, to ty masz mieszanina wszystkiego i niczego.
Proszę wlać.
Żeby się nie mieniło.
Kurwa, to już emulguje.
Wszędzie.
Nie wypadło te ciepło
Wiesz co, zobaczmy, ile będzie miejsca.
Piwo na koniec.
Proszę Państwa, już widać efekty, już czujemy, już czujemy.
Już są zawary.
Oparami!
Jajo je. Proszę, pan Panoramix niech czyni honory.
No zaraz tu czegoś... Patrz, takiego fankę z pizdy ściągnął.
Dobra, ciągnij. Kurwa, gdzie w moją stronę? Chłopie, do kamery? Tak się nie robi.
Cukru mi nie zalej.
Dobre jest.
Za 8 zł ten szampan, kurwa, 7,95. Doczkaj, bo to się pieni w chuj.
No na pewno.
Czekaj, Lukas, to jeszcze chwila. Tego powera, nie?
Już to ten?
Piana, bo oglądałem dzisiaj 10 filmików, jak oni ten kociołek robią, nie?
Aha!
Jedni se w parku w lesie, kuźwa, do plastikowej miski to zrobili, nie?
Ja chciał do tego, bo by to szło zakręcić, kiedyś potem położyć, kurwa. Bo ty stary, ja bym, a nie wiem.
To tak będziemy tego, jak ten, no.
O kurwa, tego teraz za dużo wyszło chyba. My wszystko wypijemy dzisiaj. Dobra. Panie mistrzu.
Ja słyszałem, że jak ktoś całe takie, to samo wypije, to może się coś z nim stać, nie tak, no nie?
A my to nie pijemy samego, to pijemy to z czymś.
Ja wiem, ja mówię, ja tylko opowiadam, że takie historie, że jeden Zjechał.
Czemu piano? Ona zaraz zniknie. To się może wygazować w ogóle, bo to jest dobre, nie, takie wiesz.
O, proszę, mistrzowska ręka. Widzę, że tu spiernicze jakieś zapędy.
No chłopie, zaczyna.
Ja cię zaraz zatrudnię u
Ci wszystko leżak?
No pamiętaj.
O, ja wiem. Stary.
Patrzcie, panowie, sama esencja. To jest wyciąg z filtra. Z moim zapachem.
Do kamery.
Wyciąg z filtra z moim zapachem.
Cię świra.
Dobra, panowie.
Mamy sobotę.
To jest dobre. Smakować. Kiedy pierwszy?
Co już? Już to teraz? Dobra, to...
Potem na komisie to zrobić.
Jest tam jeszcze trochę?
Zdrowo.
No wygazować musi.
No, ale nie gorzej, zajebiste. Dolejemy to trzeci jeszcze.
Kurwa, jeszcze takiego czegoś nie piłem.
Ale mówię ci, to...
Pania idzie. Nie, nie.
Odlej od gęby.
O, o! O! Idzie! Kurwa mać, tak nisko.
Uważaj, uważaj, ej, noga!
Za mało miejsca tu jest. Lugia, ale tam na dwór, żeby to fajnie tak leciało. Kurwa, bąble idą, proszę państwa. Zajebiście.
Ja wolę bez
Nie, teraz nie. Słucham.